Daj mi kosę, daj mi kosę, please. Tak jest!
Dawaj, dawaj, dawaj go. Biegnę.
Trzech, tunel.
Ligo ryż, ale cóż mogę zrobić?
Bez tego loka
Pa! Easy. U! Nie no, kto zmienił te skiny? Leży.
Winos.
Znajduję wino.
O kurde.
Brawo, brawo, panowie, lecimy. Dobra, widzę, że ktoś zmienił T K, co mnie tutaj bardzo niepokoi, więc będę musiał zagrać... Yy, czy będę musiał zagrać? Walem. Dobra, Essa.
Co to za Oho.
Walem, walem.
No, te potężne skiny. A, jeszcze muszę sobie kupić kewa.
Tak to robi pada deszcz.
No ale kolega to już meczek troluje, widzę.
Jak troluje? Kto troluje?
Nie, żartuję.
A, okej, okej, dobra. O, oni przerwę zrobili. Dobrze, dobrze, teraz skiny sobie zmienię, pozdro.
Moje misiaczki kolorowe. Dawajcie w niego. Nie bójmy się.
Aha. Dobra, patrz, wróciłem, ale nie mam skina.
Jest kochany.
Ma ktoś skina z tego nowego tego?
Pokaż, pokaż kosę.
Pa.
Ja nie mam, ja biedny jestem. Wow, ale kosa.
Ty, ty re- relika masz?
No mam. A co?
Skina stanował pasa?
Ja nie mogę, jakie bogate.
Łap, aha, nie ma, już się rzuca.
Bogactwo.
No bogactwo, muszę teraz...
Ja gram eko jak chcesz, nie?
<laughs> No ja z Glockiem gram, mam zero dolców.
Ja też, ja też, ja też. Gram eko i tak czy siak będę.
Do, weź tą pakę, co? I podejdziemy sobie na B. Dawaj, podchodzimy, a mam tak tylko Glocka.
Weź tą pakę. Ale Janina bejtuje nam kolega.
Hit.
<laughs> Janina.
Podwójnie na biegi. O kurwa.
O! Na blisko, no.
Przejebane.
<laughs> Ale skill z Digla. Dobra, e, więc tak, no ja ogólnie zagram sobie Wala. Jakby tylko ktoś dał mi fragi, byłoby naprawdę super. <laughs> Tylko...
To byś chciał?
No, no fragi, ale no fragi...
No to na heady.
No na, na heady, ale...
To czekaj, pójdę, pójdę, pójdę do enemy i się wystawię na midzie, dobra?
Nie, no co ty. Ale ten, chodzi o to, że jakby w Standoffa nie grałem. Tam z dwa tygodnie, wczoraj graliśmy na odpała.
Chodź, podejdziemy. Nie, op nie opuszczam cię, Janina, idziemy. Moja Janina.
Janina.
Idziemy, idziemy, Janina.
Ja, Janina U W. Short.
Tunel podchodzi.
Mieć śpie.
Cud cofnął.
O! Kolega jaki miły.
Może grać na piksel, może grać na piksel, kolega.
Fajną brońkę miałeś.
Short.
Gra na piksel.
A nie możecie iść poda?
Nie, mordo.
Czekaj.
Mordo, pozdro. O nie, no kurde.
Dobra, tak gram drugi.
Jest na A. Jest na A.
Nagrywaj to, ja mu daję kosę. Zostaw go, proszę was, zostawcie go.
Dobra.
Debil.
No to nieźle. Kogo tam tak... Dzika rodzina jakaś w tle. Ej, lufę ci widać.
O, sorry.
Ale masz dużego.
A, a sorry.
<laughs> Nina, nie tak
Się płacze?
Chłopcy głos teraz słyszy.
głośno. Janina, kurczę, przepraszam.
Ja longa idę.
Janina, ty to jesteś odważna babka.
Ta, stara odważna, ty. Z, z doświadczeniem.
Nic śmieję.
No blisko może być.
Ej, chodź. Aha, bo paka na B, no to okej.
Plantuję, plantuję B.
Oks. Ja sobie gram na A. Aha. Kurde, zabiłeś mi gościa na A.
Kolego, przegiąłeś.
Patrz, tunel, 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 panowie, tunel,
A.
Tunel, tunel.
panowie.
Co nadal jest?
O! Idę po niego, to mój frak!
Dawaj go.
Ej, no.
Oj.
Ty kurde.
<laughs> Ej, nie wykonajcie się, panowie. Znajduję go tam.
Defuję, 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 defuję.
Pak, Nate. Defi.
Defuję, defuję.
Okej.
Nie.
Ja cię kręcę.
Dobra.
Nie wierzę.
Dobra, nie wierzę w to.
Ja też nie.
Nie wypowiem się na ten temat.
Dobrze.
<laughs> Nie wierzą, nie wypowiadają się. Dobrze, fajnie. To twój smoke na longa?
Patrz, jaki dobry. Pixel tak zasłania dobrze.
Dobra, patrzę.
O kurde, mam flesza.
No, no dobry smołczan, dobry smołczan.
Ale fajnie zasłania Pixel, co?
No, tak powiem, że... Jakby chciał...
Mogę sfleszować ten taki flash, którego nie dostaniesz, jak chcesz.
A, jest.
Chcesz podejść?
Czekaj, mid jest.
Jeszcze poda chodźcie.
Mogę ci flashować takie, mogę ci sfleszować takiego, gdzie go nie dostaniesz, możesz zraszować po prostu.
Mid jest tam. Tak uważasz? Biało dostałem.
O kurde.
No tak.
To nie mój.
Dobry kolega. Palet mam tam.
To nie mój!
Gra zero ma za jeden.
Weź splantuj.
Jeszcze jeden tu jest. Co jest grane?
Dawaj, jedziemy.
Wodna.
Tunel mógł dojechać.
O! Ale dałem, ty. Halo.
Tunel będzie jeden, panowie. Tunel jeden.
Ej, od, od kiedy taki jest taki mocny, halo?
Od dziś.
<laughs>
<laughs>
Kiedy masz go w łapy?
No to.
No nie, nie bij mnie! Nice, dzięki, dzięki. Dobra, nie ta brońka.
Kocham cię, stary. Tunel!
Jeszcze jeden.
Dobra. Panowie, mówiłem tunel.
Do, do, do lewej chyba.
Palę go.
<clears throat>
O, dostał Polaków dziesięć.
Nie, do prawej.
Dobra, plantuję. Mission Impossible.
Jeszcze trzeciego Polaka dostał.
Dobra, i idę po niego. Mam Glocka i osiemnaście H P. To jest moja misja.
Szteka, mordeczko moja, ty.
Znaczy, a, sorry, sorry.
Ale gryź go po tych kostkach.
Czekaj. Na tero ucieka, boi się.
Boi się. Gej.
No ewidentnie.
<laughs> Co to jest za relikt?
A jakiego Glocka sobie kupiłem?
No was powaliło?
Ja sobie Glocka kupiłem.
Pa! Easy. Ale normalnie dostał bombę.
Weź mi dropnij, proszę.
Co, relika? Relika?
Dropnij mi, dropnij mi.
Ale co ty chcesz dropa? Jakiego?
Yy, tego Glocka, Glocka, Glocka.
No przecież to zwykły gloczek jest, co ty to?
Przecież to jest mój Glock
Ej,
Daj gloczka, daj gloczka,
przecież.
ty mi też możesz dropnąć.
daj gloczka. Daj gloczka.
A, no, a czekajcie, to kupię.
Dwa gloczki.
O. Czekaj, jak to się wyciąga?
Daj gloczka. O, o, jeden, jeszcze jeden.
Czekaj.
Wow.
Wow! Trzymaj.
Short.
Yo! Co jest?
Juuu. Chłop zobaczył pierwszy raz brońkę.
Jaki chłop jest bogaty. Dobra, prosiłem mi da, żeby ci było nie za łatwo z tą wupą.
Fleszuję A. Schody, nie? Od kiedy ta broń jest taka dobra?
Leży. Jeszcze, jeszcze jeden pota.
Kenny, jaki ty family friendly, aż się nie poznaję.
<laughs> No bez kitu.
Człowieku, ja, ja sam się z tym family friendly. Ej, to misiaczki kolorowe.
<laughs>
No mi się przykro robi.
Chłopak w cyrku jest.
<laughs> No.
<laughs>
Masz smoka jak coś.
Nie no.
Ja, Janinka.
Janinka, dawaj.
Zacytowałbym cytaty ze streama.
Dobrze, Janinka, ale dała Janinka.
<laughs> Bez kitu. Jest short chyba.
Leży na Alongu.
Ja smokuję tam jak coś.
Na Alongu leży misiaczki kolorowe moje wykochane.
Chłop, chłop jaką wiązankę rzuca, ja nie wierzę w niego. O, easy boy.
Na midzie jest misiaczki kolorowe.
Dobra, dzięki.
Znajdowałem misiaczka kolorowego.
A?
Chodź, chodź pod B, co?
Dawajcie, no. Wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Ej, może być...
Wchodzimy jak po lody do McDonalda.
We, weź tam ten.
Ty też są, to są.
Jest tu.
Dostał pięćdziesiąt.
Oj, oj, oj.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Brawo, Niko. Ale ty masz refleks. Dobra, ważne, że po C T mam więcej skinów, w których mogę pograć. No, nieźle.
Rzuć M K, rzuć M K jak będziesz miał, proszę. Ej, ale wiecie panowie, co jest niesamowite?
Dobra, to jest M cztery, M cztery A jeden.
Wiecie, co panowie jest niesamowite?
A jeszcze P dziewięćdziesiąt miałem. I pięć siedem mam, dobra.
Że znaleźliśmy mecz pierwszy, pierwszym podejściem.
No.
I co
No
To
No, ale to gramy...
tak, to niesamowite.
jest niesamowite.
Ale to gramy na golach. Ja w ogóle mam tego, tego pięć siedem różowego w StatTraku.
Pokaż.
No.
Ale Habi, to nieważne, że gramy na, na goldach. My na silverach graliśmy, na, na smurfach i tam na brązach nawet ci też byli.
No tak, no, zaraz ci pokażę tego skina. No rozumiem cię, Kenny, rozumiem twój żal i gorycz, ale no cóż mogę zrobić?
A to są takie niefajne misiaczki kolorowe.
Easy.
Nie, nie lubię takich misiaczków kolorowych.
Ten co bombarduje ich.
Wchodzą, wchodzą B, wchodzą B.
Ła.
Biegnę.
Trzech tunel.
I oj, oj, wchodzą, wchodzą, no.
Ty, ten to dał skoku głowę.
No, bez kitu.
<laughs> Co jest?
Adaś Małysz. Do prawej masz chyba.
Tunel i tight.
Masz najda, Kenny.
Wyłączam szarkę.
Do, do lewej, Kenny. I side.
Side.
Uuu, wziął mojego skina, dawaj.
<laughs> Ten co robi, ty. Dzikus.
Lewa, lewa.
O ty kurde, gnoju.
Dawaj go tam.
Po tych kostkach, dawaj go, dawaj go. Dobrze.
Brawo! Ale żeś tam, kurde, zarzucił skillem z nowego pięć siedem. Nice.
No widać nowy skinek, nie?
No, no, skiny oddają, no, bardzo dobrze.
Pokaż Five Seasona w ogóle, pokaż go, pokaż go. Pokaż Five Seasona. Ale laseczkę pokaż, laseczkę pokaż. Uuu, chłopaku.
No ten pięć siedem taki, taki całkiem spoko, bo nowy, nie?
Habi trade, Habi trade. Co kupujesz?
Jak, za co?
Habi trade, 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 trade.
No, M K. Ale ja M K kupiłem.
Oho.
Ja też chcę, ja też chcę, chodź, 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 chodź.
No ale ja nie, ja nie mogę, ja muszę z, z fragi robić, kumplu.
Kurde fajka, no.
Fajka, no fajka.
To jaki miły jest.
<laughs> Jaki miły, jestem w szoku.
Ja zawsze jestem miły. Panowie, co wy mówicie do mnie takie niemiłe rzeczy? Ja nigdy nie jestem niemiły.
No nie, no frag mój.
Ostatnia paka nam idzie.
Moje fragi.
Nie wiem, coś takiego.
Daj, daj go, daj go. Da, daj mi kosę, daj mi kosę, please. Tak jest.
Dawaj, dawaj, dawaj go. Dobrze.
Esa, esa. Kurde, ale challenge się udał, no mamy już kosę, łatwo.
A zaraz, teraz musi dać M-kę mi za to, że ci dałem dać mu kosę.
Tak uważasz? Dobra.
Mhm.
A ile mam kasy? Nie mam kasy, żeby coś kupić innego.
Ja ci kupię M, rzuć.
No ale co, z tym skinem nowym?
No.
Dobra, to ja ci rzucę na moim koncie głównym, co?
Dobra.
Don't worry. W next, next game.
Don't worry.
Be happy.
Be happy.
Jest tutaj B chyba.
Tu, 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 tu.
Okej, B nie ma. Coś pod longiem.
Don't worry.
Na A. Paka u was. Aha. Chłopy już skróciły. No nie, no panowie, daj to przynajmniej dwa fragi, żebym z, dysz, z dyszki wyszedł.
Niestety nie można.
No, już nie będzie dyszki.
Powtórzyć.
No w ogóle.